Jedziemy przedwojenną windą Carl Flohr po lekkiej modernizacji przez Kuczyński w jednej z kamienic w okolicach Alei Jerozolimskich. Adres nie zostaje ujawniony tego dźwigu ze względu na bezpieczeństwo. Nawet widać, że ma oryginalny panel do dyspozycji, co ciekawe, ale pomimo tego jest lekko zmodernizowany przez firmę Kuczyński. Ale widać, że ładnie zadbany. Podoba mi się. Bardzo lubię ten dźwig. Rok produkcji to tysiąc dziewięćset trzydziesty.
Dobra, i na zero.
Tak. O dobra, trzeba poczekać chwilę. Rozumiem, tu trzeba poczekać, aż ruszy. Fajne ma też oświetlenie.
No.
Choć jest unikatowy i adres nie zostaje podany ze względu na bezpieczeństwo. I co ciekawe, on tak samo wygląda jak te groniowskie na trzeciego maja pięć. Co ciekawe. Ale fajny ten Carl Flohr. Oryginalny panel też ma ciekawy. No muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem.
Dobra, wysiadka.
Tak, wysiadamy. Fajny ten Carl Flohr. A w tym odcinku była przedwojenna, unikatowa winda Carl Flohr po modernizacji przez Kucy-, Kuczyński. Dzięki za oglądanie.